Teraz się skupimy na technologii, chociaż ona rzeczywiście padła wiele razy w poprzedniej części. Tak jak powiedziałem na wstępie, ona ma dla mnie przynajmniej wiele wymiarów i chciałbym te wymiary jakoś zgłębić, mam nadzieję, w tej części debaty. I chciałbym zapytać Krzysztofa Wojdyłę, z punktu widzenia też twojej funkcji w kancelarii, czyli szefa praktyki nowych technologii, czy technologia, ty widzisz, może być punktem zaczepienia, punktem superspecjalizacji dla prawników, w tym młodych prawników, ale nie tylko oczywiście, nad tym, żeby budować swoje doświadczenie, swoją pozycję na rynku, pozycję swojej kancelarii?
No absolutnie tak, Marcin. Wydaje mi się, że i wierzę, że to nie wynika wyłącznie z tego, czym się zajmuję. Wierzę, że jakby prawo nowych technologii to jest w tej chwili absolutnie najbardziej fascynujący obszar prawa i niewątpliwie bardzo też perspektywiczny. To wynika z wielu elementów. Przede wszystkim wydaje mi się z tego, że to jest obszar, który nadal jest bardzo dziewiczy, to znaczy bardzo często prawnicy zajmujący się nowymi technologiami muszą, trochę nawiązując do tego, o czym mówił Marcin Maruta, muszą być w znacznie większym stopniu skoncentrowani na kontekście, dlatego że często musimy się mierzyć z pewnymi zjawiskami, których nie da się łatwo skonfrontować z istniejącymi przepisami prawa, bo ich po prostu nie ma. Z truizmem jest twierdzenie, że prawo na technologię nie nadążało w przeszłości, a teraz jest to widoczne w sposób niebywały. Tak? Czy ta technologia już tak bardzo uciekła, że w zasadzie w niektórych <laughs> obszarach mam wrażenie, że tradycyjny ustawodawca wręcz się poddaje i nawet nie próbuje brać udziału w tym wyścigu. A to z kolei tworzy ogromną przestrzeń dla prawników, ale co warto podkreślić, jakby uwypukla te być może trochę zapomniane jakby wymiary zawodu prawniczego, to znaczy bardziej my w kancelarii lubimy mówić o tym, że zawód prawnika to jest takie zespolenie dwóch żywiołów, to znaczy żywiołu rzemieślniczego i artystycznego. I powiedziałbym, że technologie w tej chwili pobudzają znacznie bardziej zapotrzebowanie na ten żywioł artystyczny po stronie prawników, czyli właśnie umiejętność widzenia rzeczywistości w szerszym kontekście, dlatego że bardzo często, i ja naprawdę nieraz już miałem takie poczucie, że doradzając klientom, którzy przychodzą z absolutnie nowymi rozwiązaniami czy modelami biznesowymi, My de facto odgrywamy trochę rolę ustawodawcy, to znaczy jesteśmy pierwszymi osobami, bardzo często tak jest, które niczym jakby zwierciadło weryfikują ich pomysł przez pryzmat pewnych zasad. Czyli jesteśmy pierwszymi osobami, za pomocą których docierają do twórców tych projektów często pewne wyobrażenia o regułach jakby życia społecznego, gospodarczego, bo często są to osoby tak mocno zafiksowane na technologii, że ten szerszy kontekst im umyka. I to jest jakby zupełnie nowa rola, może nie tyle nowa, bo ona pewnie gdzieś tam istniała zawsze w tym wymiarze pracy prawnika, natomiast ona jest na nowo odkryta, bo wydaje mi się, że był taki okres, gdzie zawód prawnika był zdominowany przez ten wymiar rzemieślniczy. A tu na nowo odkrywamy jakby zupełnie inne potrzeby. Więc reasumując, wydaje mi się, że jak najbardziej jest to obszar, do którego zachęcałbym bardzo dużo, bardzo młodych prawników. I widać to też jakby już z perspektywy kilku ostatnich lat, że to nie jest tylko jakby teoretyczna teza, to znaczy bardzo, bardzo my przynajmniej obserwujemy jakby dynamicznie rozwój tego rodzaju doradztwa. Widzimy, że coraz więcej prawników również u nas w firmie, nawet jeżeli nie ma do czynienia tradycyjnie z nowymi technologiami, musi wchodzić w te obszary, bo to wymusza bardzo dynamicznie jakby rynek w tej chwili. Także w zasadzie za chwilę będzie tak, że niemalże każda praktyka będzie miała również ten element nowotechnologiczny w sobie i na to trzeba być przygotowanym i zapotrzebowanie, bo to też potwierdzam, zapotrzebowanie na prawników w tym obszarze jest w tej chwili bardzo duże.
Dzięki, Krzysztof. Ja mam pytanie do Tomka Palaka w tym kontekście. Z punktu widzenia kancelarii to już mniej więcej wiemy, jak to wygląda i jeszcze będę prosił o komentarz, ale powiedz, Tomku, z twojego punktu widzenia też jako wykładowcy i też pytanie konkretne, które chcę zadać, tą wiedzę o nowych technologiach pewnie łatwiej pozyskać w dużej kancelarii, gdzie na przykład działa taka praktyka nowych technologii. A jak to mają robić ludzie, którzy wchodzą na rynek albo są już na tym rynku i na przykład chcą tą specjalizację sobie wypracować, czyli nauczyć się tej technologii w konkretnym obszarze? Jak to robić też z punktu widzenia twojego jako wykładowcy, blogera?
Jasne. No tutaj rzeczywiście jestem chyba osobą, która reprezentuje trochę mniej taką warszawocentryczną perspektywę i nie reprezentującą dużego podmiotu, tak? I wiem, dlaczego to pytanie jest skierowane właśnie do mnie. No niestety moje obserwacje są takie, że na przykład jeżeli ludzie pytają o powiedzmy podyplomówkę z zakresu nowych technologii, Warszawa definitywnie rządzi i wracamy trochę do punktu wejścia. Więc no pozostaje takim osobom tym młodym prawnikom w mojej ocenie skupienie się na tym, co jest dostępne powszechnie, przede wszystkim internet, no to jest naturalne, także jakieś takie bardziej tradycyjne lektury typu książki, chociażby Susskind, tak. Natomiast no, to, co mi się wydaje, że tutaj jest pewnym aspektem wartym też dodania, to jest to, że właśnie ze względu na to, co też mówiliśmy w poprzednim wejściu, dochodzi do takiej sytuacji, że powiedzmy młodzi prawnicy kończący studia czy aplikanci będą coraz bardziej zastępowani w takich zadaniach automatycznych, nazwijmy to. I ich obawa może być taka, czy przez to, że nie wykonają takich automatycznych zadań, będą w stanie płynnie przejść do wykonywania zadań bardziej kreatywnych. Ja jestem zdania, że jeżeli to, że pojawił się KRS Online, pozbawiło praktykantów konieczności jeżdżenia tam tylko w sprawie zrobienia zdjęć, albo jeżeli to, że na przykład pojawia się Lexkompas orzeczniczy, powoduje, że pewnie też będą trochę aplikanci czy studenci ostatnich lat studiów skracać swój research i mniej się powiedzmy tutaj w tym zanurzać, to nie powoduje, że oni nie będą w stanie za moment na przykład uzyskawszy tytuł zawodowy być wiarygodnymi partnerami i dla klienta i też w zakresie tym kreatywnym, o którym Krzysztof wspominał, takim nazwijmy to artystycznym. A swoją drogą właśnie z tego też powodu takich analiz, takiego zgłębiania, warto, żeby na tę artystyczną stronę, jeśli można to tak nazwać, postawili, no i też tą ludzką po prostu, bo to też już padło w naszych rozmowach, że tutaj najtrudniej będzie ewentualnie w tym słynnym pytaniu robotom nas zastąpić, więc jakaś forma empatii, czy nawet wykształcenia odrębnego, nazwijmy to umownie, zawodu w postaci jakiegoś empatyzera, ma tutaj najwięcej sensu i w tym bym widział przyszłość. Także nowe technologie zdecydowanie, prawników robi się coraz więcej, wiadomo, ale wśród nich nadal ponadprzeciętnie robi się coraz więcej młodych prawników, którzy no co najmniej deklarują, że na nowych technologiach się znają, ale być może jest tym sporo prawdy, a ich rozwój, no to wiadomo, tak jak wspominałem, odpowiadając na główną część twojego pytania, odnośnie źródeł. Co do wykładowców, ciężko tak naprawdę, ponieważ w większości jednak wykładowcy reprezentują pokolenie, dla którego no, na wysokości marca sensacją był Zoom i Microsoft Teams, więc może tutaj być kłopot po prostu z tym, żeby gdzieś szerzej w to poszli, ale też oczywiście nie chciałbym niesprawiedliwym być i wracam do tej rozmowy, którą odbywaliśmy o tym, że niekoniecznie to, że ktoś jest starszy, to z technologią musi nie być zapanowany.
Dzięki. Teraz chciałbym zapytać Marcina Nowakowskiego i też użyć kontekstu, powiedzmy, zwinności, czy obecnego podejścia, czy najbardziej modnego podejścia do też tworzenia oprogramowania i wdrażania tego oprogramowania. Postawię taką tezę, że cnotą prawników jest całkowita precyzja. I może też jest tak, że oni korzystają z tej mentalności w zamawianiu oprogramowania, czy w pewnych oczekiwaniach, które mają do oprogramowania.
W związku z tym, jeżeli jest startup legaltechowy czy jakiś inny, który mówi, że nie do końca jest tam może to program działający, ale realizuje pewne funkcje. To jak takie podejście zwinne do tego, żeby wypróbować takie narzędzie, jak podchodzić do prawników, komunikować im, no to jest to też ten punkt widzenia klienta, jak komunikować im, że tak naprawdę otrzymują pewien produkt, który będzie produktem lepszym, jeśli oni się w niego zaangażują.
To jest bardzo ciekawe, bardzo dobre pytanie dotyczące minimalnego produktu i dotyczące tematu, dla którego ja nie mam dobrego polskiego słowa, a mianowicie overlawyering, czyli nadmiernej ilości usługi prawniczej. Ale korzystając z licencji poetyckiej, chciałbym się odnieść trochę do tego, o czym poprzednio mówiliśmy, o tej kontekstowości działalności prawniczej. I czas trochę, żeby prawnicy wyszli poza swój świat i spojrzeli na inne branże. Samolot pasażerski, który się składa z jakichś 6-7 milionów części i porusza się 900 km na godzinę, 10 km nad ziemią, w 95% swojego lotu jest operowany przez software. Człowiek jest potrzebny w wyjątkowych sytuacjach, człowiek jest potrzebny przy ekstremalnych turbulencjach, ekstremalnie trudnych lądowaniach i startach. Pełna kontekstowość, bo ten software samolotowy czerpie dane z zewnątrz, z wewnątrz i z tych wszystkich części i posługuje się też algorytmami. I w związku z tym ja zupełnie nie widzę, stojąc w kontrze do tego, o czym tam koledzy wcześniej mówili, zupełnie nie widzę przeszkód, żeby software pomagał w pracy kontekstowej prawnikom. Natomiast jest długa, długa, długa droga do tego. Odpowiadając na twoje pytanie, Marcin, teraz dotyczące minimalnego produktu, to jest bardzo poważny problem w świecie prawniczym moim zdaniem, ponieważ często jest tak, że prawnicy, kierując się tym chęcią zrobienia wszystkiego na najwyższym poziomie i z najwyższą szczegółowością, przesadzają z ilością wymagań czy z rozpatrywaniem danego problemu i tworząc wymagania do tego, co chcieliby osiągnąć, na przykład w danym software'ze, tworzą rzeczy, które są albo bardzo drogie, albo nieosiągalne, albo nieskalowalne i bardzo przeszkadzają często w sukcesie projektów, więc według mnie na studiach prawniczych i w kancelariach powinno się Jednym z pierwszych rzeczy, o których powinno się zaczynać mówić, jest, co to jest MVP, Minimum Viable Product, najmniejszy produkt spełniający wymagania klienta, i co to jest overlawyering, czyli zbyt dużo pracy prawniczej, zbyt dużo uwagi prawniczej poświęconej danemu tematowi.
Jasne. Dzięki, Marcin. Ja bym chciał zapytać teraz drugiego Marcina, Marcina Marutę, też z punktu widzenia większej kancelarii, pewnie kupujecie jakieś oprogramowanie, domyślam się też z legal techowej branży. Podejście twoje kancelarii do tego typu produktów, które są de facto pewnymi produktami testowymi lub nie działającymi jeszcze w pełni celnie, precyzyjnie. Jak ty na to patrzysz?
Wiesz co, ja mam tutaj taki klasyczno-schizofreniczne trochę podejście, bo ja jestem totalny maniak software'u i jak sobie w weekend nie potrenuję jakichś nowych aplikacji, to później cierpię cały tydzień, więc trenuję regularnie dla zdrowia psychicznego, ale wdrażanie w tego firmie uważam za zło konieczne. I też nie ukrywam, że my raczej budujemy według ekosystemu jednego, czyli my staramy się, tutaj była mowa, że tam nie, że możemy znać Worda 1-2%, to jest oczywiście prawda, natomiast jeszcze większą prawdą, dalej idącą prawdą jest to, że Office 365 staje się takim w ogóle mechanizmem power userskim, bym powiedział programistycznym, gdyby nie to, że docelowym użytkownikiem tego jest właśnie nie programista, że to jest odebranie programisty tam pewnego władztwa nad kreowaniem rozwiązań de facto programistycznych. W związku z czym my budujemy raczej nasze rozwiązania wokół Office'a i staramy się schodzić w ogóle z zewnętrznych rozwiązań, kreując własne, natomiast tutaj trochę nawiązując do przedmówcy, im prostsze, tym lepsze. Czyli jesteśmy dosyć bezlitośnie nastawieni, że na przykład systemy billingowe, które są gdzieś dostępne na świecie, w większości są zbyt skomplikowane, a na przykład analizy, które my potrzebujemy, my wolimy w ogóle robić w odrębnych systemach do analizy danych, a nie na przykład w systemach billingowych. W związku z czym u nas zarządzamy raczej taką mozaiką wielu rozwiązań, no i też część zespołów ma swoje przyzwyczajenia, czyli tam robi Jira i tak dalej, i tak dalej. Więc jakbym miał powiedzieć dwa wnioski z tego wszystkiego. Bawimy się sporą liczbą rozwiązań, implementujemy jako obowiązkowe i standardowe w skali kancelarii stosunkowo niewiele i bardzo dobrze przećwiczone. Im bardziej zbliżone do tego MVP, tym lepiej. Wolimy mieć rozwiązanie, które nas trochę uwiera, że czegoś nie ma, niż rozwiązania, które są jakby zdecydowanie za rozbudowane w stosunku do naszych potrzeb. Więc wbrew pozorom jesteśmy bardzo tutaj, bym powiedział, konserwatywni przy naszym całym zakochaniu w każdej nowej zabawce, która się pojawia.
Dziękuję, Marcin. Ja bym chciał teraz Tomasza Zalewskiego zapytać, bo Tomasz obcuje pewnie z dużą ilością takich rozwiązań, nie do końca pewnie gotowych jeszcze w kancelarii, ale też bardzo dużo takich rozwiązań widzi na spotkaniach Fundacji LegalTech Polska. I czy ty masz jakieś obserwacje z tym związane, podejście też producentów do spełniania wymagań prawników i potem reakcji tych prawników na to, co widzą?
No to jest taki niekończący się dialog małżeński, no bo tak naprawdę, żeby doszło do wdrożenia oprogramowania, no to musi się klient z producentem porozumieć, czyli kancelaria, prawnicy z informatykami. I myślę, że to jest taki niekończący się dialog. Czasami producenci coś wymyślają, a prawnicy to odrzucają, mimo że producenci są przekonani, że to idealnie pasuje w potrzeby prawników, bo przecież zrobili ankiety, zbadali temat i są przekonani, że prawnicy właśnie tego potrzebują. Z drugiej strony prawnicy <clears throat> często formułują swoje <clears throat> potrzeby wobec narzędzi informatycznych, a kiedy im się te narzędzia dostarczy, to z jakichś powodów dziwnych nie chcą w ogóle z nich korzystać. I to jest taki dość znany paradoks, jeżeli chodzi o kancelarię. Myślę, że tutaj właśnie Marcin Maruta też go dobrze jakby opisał, że z jednej strony fascynujemy się technologiami, fascynujemy się oprogramowaniem, ale z drugiej strony jesteśmy bardzo ostrożni w ich wdrażaniu. Ja myślę, że tutaj cały czas następuje postęp, bo widzę też, że to, co powstaje i co jest proponowane kancelariom, jest coraz lepsze, coraz bardziej dopracowane. Co więcej, widzę już wreszcie taki postęp nawet w tych takich sferach produktowych, które wydawałoby się już takie bardzo wystandaryzowane. Przykład programy do zarządzania kancelariami. No, zdaje się ostatnio profesor Ryszard Sowiński zrobił listę i wyszło mu na to, że chyba tych programów jest nawet nie 20 kilka, jak wszyscy myśleliśmy, tylko 30 kilka, ale one są w zasadzie wszystkie podobne jeden do drugiego. I teraz okazuje się, że jednak tutaj też jest możliwy pewien postęp, bo na przykład założyli producenci tych programów, że proponowanie programu, który będzie zarządzał wszelkimi sferami działalności kancelarii, no powoduje do tego, że no kancelaria staje się niejako zakładnikiem takiego programu, że już nie może skorzystać z niczego innego, tylko może korzystać wyłącznie z tego, a jakby chciała zrezygnować, no to ma olbrzymi problem z rozstaniem. Więc pojawiają się programy, które oferują integrację, czyli mówią tak, my wepniemy się i zepniemy z każdym systemem, który chcesz używać i na przykład pojawi się program, który oferuje 181 integracji. No, to już jest, myślę, że pewien postęp. I wydaje mi się, że Trwa ten dialog, który myślę, że prowadzi nas do coraz lepszych rozwiązań. Natomiast ja zgadzam się z tym, co przed chwilą padło, że kancelarie jednak powinny co do zasady, zwłaszcza te większe albo takie myślące przyszłościowe, unikać od rozwiązań takich, które tworzą monokulturę taką programistyczną, że powinny raczej wdrażać nieduże rozwiązania, które po prostu pasują do innych, które już są wdrożone, no żeby też nie wpaść w taką pułapkę, że mamy na przykład 10 usług, do każdego inne hasło i nagle przełączanie się z usługi do usługi jest niesłychanie problematyczne. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby nie szukać oprogramowania, a potem szukać, do czego ono może posłużyć, tylko najpierw zbadać nasze potrzeby, a dopiero potem dobrać oprogramowanie, bo to jest najważniejsze tak naprawdę, a nie to, żeby kupić jakieś oprogramowanie.
Ja tu jeszcze dodaję, dzięki Tomasz, ja tu jeszcze dodaję, że trzeba inwestować czas w poznawanie tych narzędzi, no bo to też jest ważne i można ich poznawać wiele w dzisiejszych czasach. Ja mam jeszcze pytanie w tym obszarze ostatnie do Marka, bo tutaj padło, Tomasz powiedział o integracji. Moim zdaniem to jest trochę pułapka, to znaczy wszyscy teraz chcą wszystko ze wszystkim integrować, szczególnie pewnie w większych firmach, w większych kancelariach i taki producent, który wchodzi z czymś fajnym, ale integracja jest trudna. Integracja wymaga zaangażowania wewnętrznego działu IT, jeszcze pewnie zewnętrznych jakichś organizacji, centrali i tak dalej. Jak to pogodzić?
Marcin, w tym kontekście musimy przede wszystkim wspomnieć o ogromnej zmianie, która zaszła w ogóle w historii de facto adaptacji technologii i używania software'u, mianowicie chmura. Zauważcie, jak było kiedyś. Kiedyś kupowaliśmy oprogramowanie, zdecydując się na nie, wymagało stworzenia pewnego backgroundu technologicznego, gdzie to oprogramowanie funkcjonowało, wiązania się umowami licencyjnymi na dość długi okres czasu, no, wdrożenia tego oprogramowania, które wymagało kolejny czas. W tej chwili my możemy w sposób stosunkowo prosty testować wiele różnych rozwiązań, wiele technologii, ponieważ jest ona dostarczana nam w modelu SaaS-owym. To jest jakby jedna kluczowa rzecz. Kolejna sprawa, zauważcie, skąd wzięły się tak naprawdę rozwiązania scrumowe, czyli te zwinne technologie. Ano wzięły się z pewnej historii, która poprzedziła je, a mianowicie tych rozwiązań waterfallowych, które miały jedną wadę i tak naprawdę opierały się o jedno proste założenie. My stwórzmy pewną koncepcję rozwiązania, opiszmy wszystko, wdróżmy to i będziemy szczęśliwi. Tak naprawdę od momentu opisania tego rozwiązania do jego wdrożenia świat się tak zmieniał, że nie byliśmy w stanie skorzystać z tego, co sami wymyśliliśmy, bo to było w tamtych czasach. To jest zasadnicza zmiana w tym wypadku.
Jeśli chodzi o samą integrację rozwiązań, w modelach tych cloudowych, które w tej chwili zaczynają dominować i moim zdaniem będą absolutnie dominujące w perspektywie całkiem niedalekiej, ta integracja jest raczej prostym elementem, bo ona jest dość natywnie w te usługi włączona. Pamiętajmy to, co Marcin Maruta wspomniał a propos pakietu Office 365. My tak naprawdę, zauważcie, zastanówmy się wszyscy, z jakiego procenta funkcjonalności i rozwiązań dostępnych w tych aplikacji w ramach pakietu 365 my korzystamy. My tak naprawdę korzystamy z bardzo niewielu elementów, które są w naszym zasięgu, nie wymagają nadzwyczajnego wysiłku a propos wdrażania. De facto nawet dział IT nie musi ich wdrażać, tylko mogą robić to samodzielnie prawnicy. Dają nam wartość, za którą de facto płacimy, a z niej nie korzystamy. No i powstaje takie po prostu błędne koło, że my sami tej technologii nie adaptujemy wystarczająco szybko, z przyczyn no po prostu takich, że nie mamy, że mamy tą pasję jednak do tej technologii w miarę ograniczoną. Takie jest moja perspektywa.
Jasne. Okej, no tym akcentem zakończymy drugą część naszej debaty i przejdziemy do trzeciej, którą będzie przyszłość.